Jest czwartek, 21 września, minęła godzina 22. Zapraszam do studia LOTTO. Dobry wieczór, Conrado Moreno. Pora na losowanie gier LOTTO. Jest mi bardzo miło przekazać Państwu informację o kolejnych wysokich wygranych w zdrapkach. Zdrapka Podkowa Szczęścia okazała się szczęśliwa dla gracza z Włocławka, który zdobył główną wygraną w wysokości 200 tysięcy złotych. Kolejną wygraną w wysokości 500 tysięcy złotych wydrapał gracz z Moderówki w zdrapce Wielka Czarna Perła. Miło mi również poinformować, że od początku roku na wygrane w zdrapkach totalizator sportowy wypłacił Państwu ponad 868 milionów 700 tysięcy złotych. Pora na pierwsze losowanie dzisiejszego wieczoru. Przypominam, że do soboty warto w Multi Multi skreślać dokładnie 7 liczb. Wygrane uzyskane z takich zakładów są powiększane o 50%. Trzymam za Państwa kciuki i zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 49, 25, 55, 61, 79, 6, 72, 60, 78, 59, 44, 68, 62, 66, 18, 80, 9, 46, 42, 47. Liczba 47 jest plusem. Losowania mini lotto odbywają się codziennie, a wygrane padają najczęściej. Na przykład wczoraj w Białymstoku padła wygrana warta ponad 350 tysięcy złotych. Gratuluję serdecznie i zapraszam na dzisiejsze losowanie mini lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 13, 30, 22, 4, 35. Grając w kaskadę otrzymuje się los z dwoma niepowtarzalnymi zestawami 12 liczb. Trafienie 12 liczb w jednym zestawie to gwarancja wygranej wynoszącej aż 250 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 11, 1, 21, 22, 14, 9, 8, 7, 24, 10, 17, 6. W ekstra pensji, zwiększając stawkę w grze, można wygrać nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Takiej wygranej Państwu życzę i zapraszam na losowanie ekstra pensji. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokadę i zaczynamy losowanie.
Wylosowane zostały liczby 19, 16, 35, 27, 6. Ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 3. Do ekstrapensji idealnie pasuje ekstrapremia. Tutaj można zdobyć jednorazowo 100 tysięcy złotych wypłacane od ręki. Zapraszam na losowanie ekstrapremii. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35,4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. Oto wylosowane liczby. 32, 2, 13, 26, 22. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba 3. Marzenia o milionowej wygranej mogą się spełnić dzięki 6 liczbom. Już za chwilę będzie można wygrać w Lotto ponad 2 300 000 złotych. A dzięki Lotto Plus te same 6 liczb bierze udział w dodatkowym losowaniu o 1 000 000 złotych. Życzę wysokich wygranych i zapraszam na losowania Lotto i Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej znajduje się po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 36, 14, 13, 37, 49, 33. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus.
45, 27, 6, 13, 14, 19. Studio LOTTO dobiega końca. Na kolejne zapraszam w imieniu Mateusza Kaczmarka. Już jutro na popołudniowe losowania Multi Multi oraz Kaskady o godzinie 14. Przy okazji przypominam, że jutro wieczorem podamy wynik losowania Eurojackpot. Tym razem do wygrania może być aż 45 milionów złotych. Zachęcam do gry zarówno w punktach LOTTO, jak i przez internet, a grać można online na stronie lotto.pl. Na tej stronie można też sprawdzić wyniki losowań oraz znaleźć informacje o wygranych. Życzę spokojnej nocy. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania 45 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.